Wielka Środa. Jest taki zapis, jak wyglądał w dawnej Polsce ten dzień u Jędrzeja Kitowicza w jego opisie obyczajów za panowania Augusta III. Wielką Środę po odprawieniu jutrzni w kościele, która się nazywa Ciemną Jutrznią, dlatego iż za każdym psalmem odśpiewanym gaszą po jednej świecy, jest zwyczaj na znak tego zamieszania, które się stało w naturze przy męce Chrystusowej, że księża psałterzami i brewiarzami uderzają kilka razy o ławki, robiąc mały tym sposobem łoskot. Chłopcy swawolni, naśladując księży, pozbiegawszy się do kościoła z kijami, tłukli nimi o ławkę z całej mocy, czyniąc grzmot po kościele jak największy tak długo, póki aż dziadowie i słudzy kościelni, przypadłszy z gandziarami, nie wyparowali ich z kościoła. Ale chłopcy, szybciejsi w nogach od starych dziadów, urwawszy tego i owego po plecach kijem, sami zdążali przed gandziarą umknąć z kościoła. Toż dopiero zrobiwszy bałwan z jakichś starych gałganów, wypchany słomą na znak Judasza, wyprawili się z nim na wieżę kościelną jednego lub dwóch z pomiędzy siebie, a drudzy z kijami na pogotowiu przed kościołem stanęli. Skoro Judasz został zrzucony z wieży, natychmiast jeden, porwawszy za postronek uwiązany u szyi tego Judasza, włóczył go po ulicy, biegając z nim tu i ówdzie. A drudzy, goniąc za nimi, bili go kijami, nieprzestannie wołając co z gardła: Judasz, Judasz, póki owego bałwana wniwecz nie popsuli. Jeżeli Żyd jakowy niewiadomy tej ceremonii nadwinął się, porzuciwszy zmyślonego Judasza, prawdziwego Judę tak długo i szczerze kijami okładali, póki się do jego domu nie salwował. Lecz i ta swawola chłopców zwyczajem wprowadzona jako powkrzywdzająca domy boskie, sługi kościelne i biednych Żydów, za wdaniem się w to kościelnych profesorów i rządców publicznych, pobywszy lat kilka, nareszcie ustała. Opis podaję w całości z zachowaniem pisowni archaicznej. Warto podkreślić, że ciemne jutrzne do dziś w niektórych kościołach się odbywają, ale już nie w środę, ale w Wielki Piątek i Wielką Sobotę. Choć tych ludowych ekscesów już dzisiaj nie ma, ani też uderzania brewiarzem przez księży, te antyjudaizmy, o których słyszymy, już wtedy były rugowane, a teraz przez Kościół są wyraźnie odrzucone. Zapraszam w piątek i sobotę rano na owe ciemne jutrznie do Dominikanów na Stare Miasto.